Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj zajmiemy się pewnym olejkiem, a mianowicie zajmiemy się olejkiem z drzewa herbacianego. Może już większość osób słyszała o tym olejku, na pewno przypuszczam, że obił Wam się już o uszy o niektórym, ponieważ jest to dość popularny olejek, który praktycznie bardzo dużo osób powinno znać. Ale dzisiaj zajmiemy się troszeczkę więcej jego właściwościami, ponieważ ma ich troszeczkę. Także przede wszystkim jest to olejek, który jest pozyskiwany z drzewa, które po prostu rośnie właśnie w Australii. Tradycja jego stosowania w tamtych regionach jest naprawdę bardzo, bardzo szeroka i bardzo długa, ponieważ był stosowany już od wieków na różnego rodzaju rany, jakieś niegojące się rany, na oparzenia, tego typu rzeczy, ale to nie wszystko. Działa nam również bardzo dobrze przeciwbakteryjnie, z czego zasługuje to na uwagę, że nadaje się bardzo dobrze do dezynfekcji. Czyli tutaj można go na przykład rozrabiać sobie, na przykład troszeczkę nawet i z wodą, jak już nie ma nic innego, i można tutaj idealnie po prostu nim dezynfekować różnego rodzaju rzeczy. Bardzo fajnie również dezynfekuje nam powietrze, dodając go na przykład do dyfuzora olejków, który Wam już kiedyś pokazywałem, czy do jakichś kominków, tego typu rzeczy. On wtedy tutaj jego aromat zaczyna się unosić i tak dalej w powietrzu, co ma bardzo pozytywne efekty tutaj na nas. Następnie posiada bardzo dobre właściwości również przeciwwirusowe. A teraz mamy wirusów bardzo dużo w powietrzu. Całe narody kosi, także trzeba po prostu się zabezpieczać. Także tutaj również są wykazane bardzo dobre właściwości właśnie na ten temat. I bardzo często był stosowany już w różnego rodzaju infekcjach typu przeziębienie, grypy, jakieś inne nie wiadomo różnego rodzaju infekcje. Również przy infekcjach dróg oddechowych też znajdował swoje zastosowanie. Tutaj bardzo fajnie właśnie też jest taki dyfuzor mieć w powietrzu, żeby on nam to rozprzestrzeniał, te olejki, one się wtedy rozbijają na bardzo małe cząsteczki i krążą po prostu po całym powietrzu, ponieważ uzyskuje to lepszy efekt niż taki typowy, zwykły kominek, bo tutaj jednak zamienia się to w taką mgiełkę i po prostu wędruje po całym powietrzu. Można również z niego robić sobie inhalacje. Tutaj inhalacje bardzo fajnie działają, na przykład jeżeli mamy bardzo mocno zapchany katar, mamy jakieś silne zapalenie zatok, coś tego typu rzeczy, to wtedy można robić sobie tutaj takie inhalacje z niego. No inhalacje to chyba każdy wie, jak się robi. Są różne metody do tego. Starodawna to jest garnek, po prostu wodę, parę kropelek do środka, ręcznik na głowę I siedzimy tam pod spodem i wdychamy to. Inną rzeczą jest jeszcze coś w stylu nebulizatora, który również jest stosowany, ale o tym kiedyś indziej do tego tematu wrócimy, ponieważ jeszcze nie dotarliśmy do niego, <laughs> żeby to też przerobić. To też jest ciekawa rzecz. Dodatkowo, kiedy mamy napady kaszlu jakiegoś takiego, czyli jakieś mokre czy suche kaszle, tutaj również może nam to pomóc, właśnie taka inhalacja tego olejku, ponieważ to też pomaga oczyszczać te wszystkie drogi oddechowe i tak dalej. Również bardzo dobrze działa nam przy problemach skórnych, różnego rodzaju jakieś choroby skórne, tego typu rzeczy. Tutaj bardzo fajne efekty potrafi przynieść oraz przynosi nam również bardzo fajne efekty przy jakichś grzybicach, jeżeli mamy jakiegoś typu różne grzybice, czy grzybica skóry i tak dalej. Tutaj również bardzo ciekawe efekty można uzyskać właśnie takim olejkiem. Również przyspiesza gojenie się naszych ran, czyli jeżeli gdzieś się skaleczymy czy coś ten tego, to tutaj również bardzo fajnie to pomaga na to. Dodatkowo jeszcze od też już wieków się tego używa, jeżeli ukąsi nas jakiś owad, załóżmy komar czy coś takiego, również posmarowanie takiego miejsca właśnie tym olejkiem herbacianym bardzo fajnie pomaga na jak gdyby usunięcie tego swędzenia, pieczenia, bólu oraz obrzęku, czyli to też jest bardzo ciekawa opcja. Tylko taka jedna mała uwaga. Ci przyjaciele tutaj, oni nie tolerują olejku herbacianego, dlatego przy zwierzętach trzeba uważać, bo kota można otruć nawet olejkiem herbacianym. Jak my go rozpylamy w naszym dyfuzorze, to koty po prostu w tym momencie na parę godzin nie mogą wchodzić do pokoju, aż to wszystko osiądzie i się zdezynfekuje. Także tutaj na to uczulam, bo możemy sobie zrobić krzywdę naszym przyjacielom, a tego byśmy nie chcieli. Chroni również naszą skórę przed wysuszaniem. Tutaj na przykład można dodawać sobie troszeczkę do kąpieli. Jeżeli ktoś jeszcze cierpi na łupież, to można do szamponu również parę kropelek właśnie tego dodać i tym umyć po prostu później sobie głowę. Także tutaj również nam to troszeczkę pomoże i przyniesie nam jakąś ulgę w tym łupieżu. Dodatkowo pomaga nam również na pocące się stopy, czyli jeżeli komuś zbyt mocno pocą się stopy, także można również takie kąpiele właśnie z olejkiem herbacianym sobie używać. Zahamuje nam wtedy pocenie się stóp. Inną rzeczą tutaj również jest, że pomaga też to przy okazji na pękające stopy. Nie stopy, tylko pięty, już mi się pomyliło, <laughs> bo znowu jest późno i znowu nagrywam. Także niestety czasami się może coś Pomylić, ale naprawiliśmy szkodę. Dobra, kolejna rzecz to jest, co znowu przynosi nam ulgę w ospie wietrznej, czyli wiecie, takie paskudztwo, co przeważnie dzieci dostają tutaj również smarowane takie miejsca tym olejkiem, przynosiły ulgę. Tylko trzeba zwrócić uwagę, że niektóre osoby mogą reagować podrażnieniem na ten olejek i wtedy albo go trzeba rozcieńczyć z czymś jeszcze, albo po prostu on nie będzie tolerowany, ponieważ każdy z nas jest inny i na to też trzeba zwrócić uwagę. Oczywiście mówimy tutaj o olejku wysokiej jakości, nie mówimy tutaj o olejku za 10 zł, bo to nawet nie wchodzi nam tutaj w rachubę, ponieważ to musi być czysty skład i to musi być naturalny, bez jakichś aromatów, syntetyków i rozpuszczalników i nie wiadomo czego jeszcze, które tam są czasami dodawane do takich bardzo tanich olejków. Przykładowo miałem taki olejek za 10 zł kadzidłowca kiedyś i po prostu ten pachniał mi cały czas benzyną. Mówię, tam normalnie czuć benzynę w nim. Później kupiłem taki lepszy za 45 zł i nagle benzyny już nie było w nim w środku. Także tak to mniej więcej wygląda, moi drodzy. Zauważono również pozytywne działanie przy czyrakach, także tutaj również jest fajna opcja, która może nam pomóc. Inną opcją to jeszcze jest płukanie jamy ustnej z paroma kroplami na przykład właśnie takiego olejku herbacianego. Pomaga nam to na przykład przy jakichś zapaleniach jamy ustnej, zapaleniach dziąseł, przy nieświeżym oddechu, czyli tak zwanej halitozie, oraz również troszeczkę hamuje nam powstawanie kamienia nazębnego, czyli żeby po prostu nam się nie osadzało to paskudztwo. Dodatkowo może jeszcze hamować próchnicę ze względu na jego przeciwbakteryjne właściwości, które tutaj posiada. Również działa nam na różnego rodzaju liszaje oraz zauważono również pozytywne działanie przy trądzikach spowodowanych gronkowcami tutaj. To też jest ciekawa informacja. Czasami bywają to też takie trądziki, które bardzo niefajne blizny zostawiają na skórze, także tutaj również można się wspomóc tym. Dodatkowo hamuje nam jeszcze rozwój kandidy oraz 0,4% roztwory wodne z olejkiem herbacianym stosowane jako płukanki dopochwowe bardzo szybko potrafiły likwidować zapalenia pochwy oraz różnego rodzaju infekcje grzybiczne pochwy, gdzie już po paru dniach zauważono bardzo dobrą poprawę. Dobra, moi drodzy, także mamy kolejny olejek przerobiony. Jeszcze raz tylko uczulam na zwierzęta, żeby uważać tutaj na to i żeby popatrzeć, jaki ten olejek będziemy kupować. Uważajcie na te tanie, tyle Wam powiem, ponieważ ja mam bardzo niefajne wspomnienia z tanimi olejkami, ponieważ po jednym kiedyś praktycznie bym się był nawet i udusił, ponieważ całe gardło mi tutaj spuchło i zatkało i było to bardzo, bardzo niefajne.
<laughs> Aż kot pokazałem na gardło i aż przyszedł kot mnie ratować, bo myśli, że się duszę, nie? Ale się nie duszę. <laughs> Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.